Partnerem tego odcinka jest dom maklerski XTB. Zachęcam do otwarcia konta demonstracyjnego. Link w opisie. Otwierając konto demonstracyjne, wspierasz rozwój mojego kanału. Witam serdecznie dzisiaj po południu. Szybki komentarz do danych z rynku pracy. To jest temat przewodni tego wpisu. Oczywiście na samym początku zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków, jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość. Zaczynamy. Szybki komentarz do danych z rynku pracy. Materiał ten nagrywam około godziny 14:50, więc zrzuty z ekranów i wszystkie inne dane, które się tutaj pojawiają, mniej więcej odnoszą się do wydarzeń, które mają miejsce przed godziną 15. I oczywiście zaczynamy od tego, co się dzieje, co było najważniejsze, czyli wskaźnik zatrudnienia w sektorze pozarolniczym, tak zwane payrollsy. Wyniosły one w sierpniu 315 tysięcy, prognoza wynosiła 298 tysięcy, odchylenie standardowe 60 tysięcy i okazuje się, że dane były nieco lepsze od prognoz, ale nie zaskoczyły rynku, były bardzo zbliżone do konsensusu rynkowego, więc to nie na nich będziemy się koncentrować, ale przesłanie tych danych jest takie, że sygnalizują on cały czas, że nie ma spowolnienia głębszego recesji w amerykańskiej gospodarce. Cały czas przybywa nowych miejsc pracy. Kiedy rzucimy na następne składowe, czyli zmianę zatrudnienia w sektorze prywatnym, to widzimy tutaj, że w sierpniu było to plus 308 tysięcy, odchylenie standardowe wynosiło 76 tysięcy, a mediana prognoz 300 tysięcy, czyli dane także są dokładnie takie, jak prognozował rynek. Zobaczymy na następnym wykresie, jakie były prognozy, jak zachowywały się dane względem prognoz co do zmian zatrudnienia w sektorze przemysłowym. To tutaj wyniosła ona w sierpniu plus 22 tysiące, prognoza 15 tysięcy, odchylenie standardowe 7, czyli także nie można mówić o zaskoczeniu. Natomiast jest faktem, że dane są ciut lepsze od prognoz i sygnalizują, że trwa dobra passa amerykańskiej gospodarki, że nie można mówić o jakimś większym spowolnieniu gospodarczym i recesji. I wygląda na to, że rynek pracy cały czas jest silny. Natomiast to, co może przeważyć, to fakt, kiedy zobaczymy, jakie były wydarzenia na stopie bezrobocia, ponieważ nikt nie trafił z prognozą co do stopy bezrobocia. Żadna instytucja spośród 71 nie prognozowała, że stopa bezrobocia wyniesie 3,7 i to może być powód, dlaczego dojdzie wkrótce do zmian na rynkach finansowych, ale zobaczymy właśnie. Dzisiejsza sesja będzie niezwykle interesująca. Zobaczymy, na czym rynek się skupi. Czy na tych danych, które sygnalizują, że sytuacja amerykańskiego rynku pracy wciąż jest dobra, przybywa miejsc pracy, czy też na zmianie stopy bezrobocia, która była zaskakująco słaba, czy też na tutaj zmianie średniego godzinowego wynagrodzenia, które było troszeczkę gorsze. Więc zobaczymy, co rynek wybierze, jaki będzie pretekst. Generalnie moim zdaniem jest szansa na to, żeby przeważyła jednak ta opinia wynikająca z danych o stopie bezrobocia, czyli moim zdaniem jest większa szansa na to, że dane zostaną zinterpretowane w następujący sposób, że ograniczą potencjał co do podwyżek stóp procentowych. Oczywiście będzie miało to negatywne konsekwencje dla amerykańskiego dolara. Amerykańskie obligacje powinny być kupowane i oczywiście powinno być to korzystne dla indeksów giełdowych. Moim zdaniem taka powinna być interpretacja, natomiast jeszcze raz podkreślam, dane są bardzo, ale to bardzo bliskie prognozom, a stopa bezrobocia to generalnie to jest miara statystyczna taka bardzo podatna, zdecydowanie najbardziej podatna na manipulacje spośród tych wszystkich, więc rynek może odebrać dane dwojako, więc zobaczymy naprawdę poprzez zachowania rynku, co się tutaj wydarzy i która strona przeważy. Kiedy zobaczymy na wykres generalnie stopy bezrobocia, widzimy, że to jest pierwszy ząbek poza okresami zimowymi wzrostu stopy bezrobocia i no, być może to będzie ten powód, dlaczego rynek wybierze to, co wybierze. Ale to jest tylko moja intuicyjne, to jest tylko takie moje intuicyjne view, ponieważ i punkt widzenia, ponieważ no, dane są takie, że mogą w każdej chwili odwrócić, a do początku sesji na Wall Street mamy jeszcze ponad pół godziny czasu. No i oczywiście zobaczymy, jak rynek po tej dzisiejszej sesji w Stanach Zjednoczonych zmieni nastawienie co do przyszłych stóp procentowych w 2023 roku, ponieważ tuż przed danymi, które dzisiaj poznaliśmy o godzinie 14:30, cały czas rynek wycenia co najmniej jedną obniżkę stóp procentowych w 2023 roku. No i to jest pewnego rodzaju punkt odniesienia na to, co się będzie działo także po tym wszystkim, co obserwowaliśmy. I oczywiście szybki rzut oka na zachowanie amerykańskich obligacji, które w momencie tworzenia tego wpisu rosną na rentowności, więc teoretycznie rynek koncentruje się na danych non-farm payrolls i na stopie bezrobocia, ale kiedy zobaczymy już, jak rynek pieniężny wycenia to, co się dzieje ze stawkami, jak rynek obstawia przyszłe stopy procentowe w Stanach Zjednoczonych, no to już widzimy obniżenie troszeczkę implikowanej przyszłej stopy procentowej na koniec tego roku względem tych poziomów, które były dzisiaj rano, więc no, na dwoje babka wróżyła i wiele może się wydarzyć. Natomiast no, ja intuicyjnie stawiam, że dane będą wykorzystane jako pretekst do tego, żeby już nie podnosić więcej stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych. Jeżeli tak się stanie, amerykański dolar powinien się osłabić, czyli euro-dolar powinien rosnąć. W momencie tworzenia tego wpisu jesteśmy nad poziomem parytetu, ale tylko niewiele punktów. Początek sesji amerykańskiej powinien odpowiedzieć także rynkowi walutowemu na pytanie, który kierunek rynek wybiera. Moim zdaniem będziemy się koncentrować na obligacjach. Zobaczymy, czy one będą kontynuować ten wzrostowy, ponieważ jeżeli tak się stanie, to oczywiście będzie to miało także negatywne konsekwencje dla rynku walutowego, ale pozytywne dla amerykańskiego dolara. Ale nie przesądzajmy. Natomiast to, co sprzyja tendencjom ku temu, żeby wieścić amerykańskiego dolara umocnienie i dalsze wzrosty rentowności, to zachowanie jena japońskiego na dolar jenie. Już jesteśmy grubo powyżej poziomu 140. Ten psychologiczny poziom wygląda, że padnie także na wykresie tygodniowym, czyli wygląda na to, że rynek tutaj w tym wypadku liczy na dalsze wzrosty rentowności amerykańskich obligacji i dalsze kontynuowanie tendencji wzrostowej na tej parze na świecie. Jeżeli rentowności pójdą w dół, to powinna być także korekta wzrostowa na cenie złota. Już rynek zaczyna ją sygnalizować, ale jeżeli rentowności pójdą w górę jednak, to w takiej sytuacji cena złota może dalej próbować zaatakować wsparcia w okolicach 1680 dolarów. Jeszcze raz przypomnę, bardziej moja intuicja skłania się ku temu, że wybierze scenariusz zakładający to, że te dane będą zinterpretowane na korzyść oddalenia perspektywy podwyżek stóp procentowych i daje na to na chwilę obecną około godziny 15 około 55% szans na dzisiejszą sesję. Patrzymy także, co się stanie na ropie naftowej, czy się obroni na wykresie tygodniowym ta dwuletnia linia trendu wzrostowego, ponieważ każde oddalenie od poziomu 86 dolarów będzie sygnalizowało, że trwa walka o tą linię i ona także jest niezwykle istotna, ponieważ, jeszcze raz podkreślam, dla mnie zachowanie ceny ropy naftowej to jest wskaźnik wyprzedzający w czasie rzeczywistym procesy inflacyjne, które się dzieją w amerykańskiej gospodarce, zwłaszcza w tej gospodarce. Jeżeli Bitcoin dzisiaj utrzyma się nad poziomem 20 tysięcy dolarów, będzie szansa na wzrosty na indeksach giełdowych. Moim zdaniem tak należy to interpretować, co się dzieje na kryptowalucie, a same indeksy giełdowe, jak widać, reagują najbardziej ochoczo na te dane. To właśnie one wspinają się najbardziej wyraźnie i dynamicznie, ponieważ futures na indeks S&P w momencie tworzenia tego wpisu atakuje poziom 4000 punktów i dzisiaj zadaniem popytu będzie utrzymanie, powrót i utrzymanie nad tym poziomem. Jeżeli tak się stanie, to kształt świecy tygodniowej będzie sprzyjał popytowi, będzie dawał szansę na jakieś większe wzrostowe odbicie, jako nadzieja na to, że przynajmniej do Fedu za 2 tygodnie będzie szansa na złagodzenie przyszłej trajektorii stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych z powodu tych danych makroekonomicznych o stopie bezrobocia, ponieważ zakładam, że te 55% mojego prawdopodobieństwa będzie wynikało z tego, że rynek skoncentruje się na stopie bezrobocia, a nie na samych danych non-farm payrolls, czyli na zmianie zatrudnienia w sektorze pozarolniczym. I DAX także ma szansę dzisiaj, jeżeli sesja będzie optymistyczna, na powrót nawet w rejon 13 tysięcy punktów. Natomiast utrzymanie poniżej tego poziomu będzie sygnalizowało słabość niemieckich akcji. No i teraz na sam koniec dział polskich aktywów. Zaczynamy od polskich obligacji. One są systematycznie kupowane. Tutaj nie widać tendencji, która jest obserwowana teraz na amerykańskich obligacjach, czyli spread między polskimi a amerykańskimi i niemieckimi obligacjami się zwęża. To jest bardzo pozytywna wiadomość dla polskich obligacji i jeżeli euro-dolar dzisiaj jednak pójdzie w górę, to zobaczymy umocnienie krajowej waluty. Moim zdaniem to jest scenariusz na końcówkę tego dnia.
A spadek i zakończenie tygodnia poniżej poziomów 4,70 na euro złoty i na dolar złoty będzie sygnalizował krótkoterminowy powrót i nawrót inwestorów zagranicznych do polskiej waluty i także techniczną przesłankę ku temu, żeby wieścić dalsze umocnienie krajowej waluty. I najgorzej jest oczywiście na warszawskiej giełdzie papierów wartościowych, ale jeżeli Wall Street pójdzie dzisiaj w górę, to jest szansa naprawdę na to, żeby wrócić w okolice 1500 punktów. Przypominam, to jest miejsce, gdzie przebiega ważny poziom Fibonacciego, gdzie przebiegają poziomy techniczne, wielomiesięczne, linie trendów spadkowych, dolnych ograniczeń kanałów spadkowych, więc poziom może być broniony, jeżeli tylko dzisiaj uda się wydźwignąć rynek jak najbliżej poziomu 1500 punktów. Dziękuję za odsłuchanie tego materiału. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków, jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość. I widzimy się i słyszymy w poniedziałek o poranku. Wszystkiego dobrego życzę, stopy zwrotu.